Muszę Wam to dograć. Jak będę Wam nagrywać vloga, pokażę Wam, co robiłam po któregoś wieczoru, czyli trzydziestego, ostatni dzień marca. <laughs> Ale to aż dusi, już chyba nie ma.
Nie dusi.
O,
Jeszcze zostało, musisz wycisnąć. Oh my god.
spróbuję jeszcze, ale nie.
Dobra, może teraz troszeczkę. No i tak sobie właśnie spędzamy wieczór na przykład. <laughs>
<laughs> Ale powiem Wam, że to jest fajna zabawa.
Szkoda, że miałam tylko dwa balony, bo tak to byśmy się pobawili trochę dłużej.
A szkoda, że tak nie umiem gadać normalnie.
Teraz powinna być moc. Jest moc z nami.
Alvin.
A jestem Elwin.
A ty wiewiórka.
Masz jeszcze tu ode mnie trochę.
Mam jeszcze. Co nagle?
Masz jeszcze? To dmuchaj jeszcze. Bardzo szybko schodzi, bardzo szybko. Zaraz zjem całą czwórkę. Ja mam czwórkę?
Hey guys.
Nie, ja mam jedynkę. Oli ma... Nie, to ma czwórkę. Oli ma czwórkę. Dlatego ja mam tak mało, bo z jedynki.
Hey guys. Najfajniejsza zabawa była na początku. Teraz już tak ledwo, ledwo. Ale jeszcze coś tam leci.
Także ja Was serdecznie zapraszam do następnej części tego vloga. A tymczasem się z Wami żegnam. Jeszcze może ostatni raz.
To jeszcze ostatni raz, bo to już było chyba ostatnie moje wciągnięcie. Już chyba więcej nie wciągnę.
Fajne to jest.
Już mi wraca głos, słyszę.
Także życzę Wam dobrej nocy albo udanego dnia, bo nie wiem, kiedy dodam Wam po prostu ten kawałeczek. No, żebyście wiedzieli, wiedziały. Czekajcie.
Żebyście na przykład wiedziały, jak miło spędzać czas wieczorami z dziećmi. Czwórka, jedynka, to już za nami. Za rok będzie cztery dwa. Będzie więcej helu, bo dwójka jest bardziej wygięta niż jedynka. Także do usłyszenia, robaczki. Czy to był mój brzuch, czy to był kot?
Piesek?
Lalo, co ty widzisz?
Piesek.
Lalo, czy ty widziałaś pieska? O. Lala jak widzi psa, słuchajcie, za oknem. Oliwka też się w to bawiła. No, także co, ja dzisiaj pracowałam, dzisiaj Wam nie nagrywałam już nic po pracy. I nawet w sumie nie zdążyłam uff, nagrać Wam nic. Przepraszam, ale jest późno, jest zaraz dwunasta w nocy. Dzień tygodnia, środa, to miał być mój wolny dzień od pracy, ale nie był wolnym. Byłam trzy godziny w pracy, co prawda to są tylko trzy godzinki, naprawdę tylko, ale wybijają już z całego dnia, więc um, taki najfajniejszy jakby taki um, vibe miałam po prostu yy, przed pracą. Właśnie nagrywałam Wam dzisiaj na story, stories e, na Instagrama i tam troszeczkę poleciałam, bo dostałam przesyłkę też z Labilabu, e, ciąg dalszy mojej współpracy z nimi. E, dostałam fajną paczuszkę i nią się z Wami dzieliłam, także to będę musiała Wam pokazać, być może właśnie już jutro dogram, nie wiem, zobaczymy. Teraz już na pewno będę się zbierać do spanka. Życzę Wam dobrej nocy, dobrych snów. Pokażę Wam też zamówienie z I Saw It First, w sumie przyszły mi trzy, więc jakby się udało, to jutro jakbym nagrywała, to razem jeszcze z jednym zamówieniem. Czekam generalnie na dwa. Jedno zamówiłam takie, że nie było opcji już tej takiej next day delivery, więc muszę czekać od trzech do pięciu dni. Dwa już chyba minęły, tak, na, tak mi się wydaje, bo poniedziałek i wtorek. No to czyli może przy dobrych wiatrach, jak się dopatrzą, że tam już jedno moje <laughs> będzie leciało do mnie, to może mi wyślą drugie. No nie wiem, zobaczymy. W każdym razie czekam na dwa zamówienia. W jednym mają przyjść jeansy takie podarte, czerwone, dwunastki zamówiłam. Te, co teraz zamówiłam w tym zamówieniu, co właśnie dzisiaj dostałam, są zaczepiste. Będą to chyba moje ulubione dżinsy chyba ze wszystkich, oprócz tych Tomiego, bo tak naprawdę to Tomiego były najbardziej mi tak najbliższe, jeżeli chodzi o jeans ogólnie, więc gdybym miała założyć coś jeansowego, to byłyby to właśnie te jeansy Tommy z T K Maxa. Natomiast coś właśnie czuję, że te teraz będą moimi drugimi ulubionymi i trochę fajniejszymi, bo mają dziury. Ja uwielbiam spodnie z dziurami, zawsze mi się podobały, zawsze je lubiłam i wiem, że te spodnie można naprawdę bardzo na wiele sposobów ze sobą pozostawiać. Także nawet takie spodnie z dziurami, ze szpilką i z jakąś koszulą wyglądają bosko. Z każdym topikiem, ze stanikiem, ze wszystkim po prostu.
Także te, tyle, więc jutro Wam po prostu popokazuję, więc ma przyjść właśnie paczka z dwoma rzeczami, czyli dżinsy czerwone i taka bluza. Ona była na przecenie, więc wzięłam ją tak w ciemno. Kosztowała niewiele, bo chyba coś trzy pięć funtów, jakoś tak. Ma być takie tutaj takie, no, takie, jak się to mówi? No, z takimi pagonami jakby, no, ramiona takie z pagonami, więc zobaczymy, z takimi odstającymi tutaj ramionami, ale boję się, że może być krótka, bo ona ma, ma być krótka zresztą, więc boję się, oby tylko nie była za krótka w pasie, ale za ten pieniądz, nawet jak po domu będzie, to też super. Nie mogę się doczekać na te dżinsy i dziś domówiłam dwie bluzy sobie i Oliwce. Wzięłam ten sam kolor. Dlaczego? Dlatego, że ten kolor mi się bardzo podobał. Jest bardzo taki unikatowy. Mm, I to będzie beige, ale taki ładny beige, naprawdę taki fajny beżowy kolorek. Także jeżeli ona przyjdzie takiej jakości jak ta dzisiaj oliwkowa, którą pokażę Wam jutro, e, w sensie to będzie na tym vlogu, e, to, to byłoby super, bo ta fioletowa, bardzo ją lubię, jest świetną bluzą, ale właśnie nie jest tak gładziutka jak ta, która właśnie przyszła dzisiaj oliwkowa, nie? Tamta jest zupełnie inny jakby materiał wykończeniowy, zupełnie, ale tą też uwielbiam, więc taką szczerze jeszcze mogłabym mieć czerwoną i białą, więc na takie dwie się jeszcze będę czaić. A resztę pokażę Wam po prostu jutro. Także życzę Wam dobrej nocy, dobrych snów, jakby nie było, siedem minutek Wam pogadałam, pokazałam Wam, jak spędzamy przed północ. Chciałam powiedzieć wieczór, ale to nie jest wieczór, to jest późny wieczór. No ale ja późno też wróciłam z pracy, także robiłam jeszcze apu, bardzo ładne, bardzo smaczne. Dobre, bo <clears throat> dobre, bo Oli kiwa głową, że było dobre. Pytała się zresztą, czy nie ma dokładki, więc musiało być dobre. Musiało jej smakować. Mm. Mm. No, Lalo, Laleczko, czy coś chcesz nam powiedzieć? Nie, nie wąchaj helu. Nie, nie wciągaj helu. Lalo. Mm. Lalo, pokaż, jakim jesteś pięknym kotem. Lalo. Lalo, pokaż, jakim jesteś pięknym kotem. Połóż się pięknie na podłodze. Laleczko. Prawie. Lala. Laluniu, no pokaż, kto jest pięknym.
Lala mówi, o, o, tu mnie nagrywają, a ja nie chcę. To są balony z mojej czterdzieści jeden. No Lala jak pies chodzi koło nogi. A, na dywanik. No, why not? To pokazała, gdzie mnie ma. Więc teraz już naprawdę się z Wami żegnam. Życzę Wam dobrej nocy, dobrych snów. I dzień doberek, dzień doberek. Czekajcie, czy to można jeszcze zmniejszyć? Jakaś się taka duża wydaje? Czy może mi się wydaje, że mi się wydaje? Nie wiem, ale jestem taka, widzicie, obcięta. A nie dam rady teraz Was jakoś wyżej położyć. A robię sobie pielęgnację, więc też się daleko nie odsunę. E, co? Zróbmy sobie najpierw pielęgnację. Zaaplikowałam właśnie serum na usta i ono jest strasznie takie dziwne. Nie wiem, bardzo dziwne. Ono tak roluje strasznie coś na ustach. Tak jakby skórka się zdzierała poprzez te serum. Nie wiem, o co chodzi, ale zaaplikowałam. Witam się z Wami z moją kawą. E, tak, witam się z kawą, witam się z imbirem, z cytryną i witam się z Cola Rose. Także trzy wodopoje razem ze mną. Czekajcie tylko pod te szklanki, żebym tu sobie nie upierdzieliła. Położę sobie chusteczkę haftowaną. Dobra, e, zaaplikowałam sobie na usta właśnie tylko produkt ten Soap and Glory. No mam nadzieję, że będzie tutaj dobry ten obraz. Wydaje mi się być czystym, ładnym, ale jak będzie podczas montażu, te, tego najstarsi górale nie wiedzą. Dobra, zapaliłam światło, no ale muszę mieć zapalone, więc mam nadzieję, że te światło nie przeszkadza. Nie jestem w stanie Was dalej odsunąć, bo jesteście już, kurde, najdalej na statywie. Zaaplikowałam który produkt? Ten. Phil Seeker, taki o. To jest Soap and Glory i to jest coś bardzo dziwnego. Niby ma to coś powodować, tak jak, jak ten hialuronowy wypełniacz, ale zdecydowanie formułą wolę ten. Teraz ten pali mnie w usta, ale tak ma być. I do niego był dołączony, to znaczy dołączony, oddzielnie do kupienia, ale do niego jakby do zestawu Ultra Smoothing Lip Oil. Czyli po aplikacji tego pierwszego produktu mamy zaaplikować olejek, więc zróbmy to. O. Teraz przynajmniej czuję, że ono takie nawilżone, więc teraz spoko, ale przed tym to jest przecież serum, to powinno, kurde, też być yy, fajne uczucie, prawda? Nie wiem, dziwne. Dobra, niech se będzie. Zróbmy sobie właśnie pielęgnację i pokażę Wam, co do mnie dotarło, bo Wam nie pokazywałam, pokazałam Wam tylko na storce i wczoraj Wam tylko o tym wspomniałam. Więc najpierw użyjmy tonik. Tonik znowu dękuje. Dękuje mój, moje drugie opakowanie, ale mam trzecie jeszcze. Także spokojnie.
E, polubiliśmy się z tym produktem. Naprawdę lubię ten tonik, lubię w ogóle tą pielęgnację od, od Fenty. Okej. Wiem, że powinnam wklepywać, ale ja mogę sobie to rozcierać. Każdy robi jak lubi. Ja wolę rozetrzeć, bo wtedy wiem, że mam, mam to wszędzie zaaplikowane, a nie tylko tak wklepane miejscowo w wybrane miejsce. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku. Tak w ogóle dzisiaj mamy już pierwszego kwietnia, słuchajcie. Ja nie wiem, jak ten czas leci. Ten miesiąc lubię tylko i wyłącznie za to, że są mojej córci urodziny i to szesnastka. Czyli ważne urodziny. S B H przyjechali chyba posprzątać na klatce. E, no, także no, lubię, lubię ten miesiąc za to, że są mojej córci urodziny i to wszystko. I tylko za to go lubię. Ale poza tym to tak nie bardzo. Nie bardzo, bo w kwietniu w kwietniu em, odeszła moja babcia. E, w kwietniu też e, odeszła Oliwii babcia. Także no, taki smutno kojarzący się dla nas e, miesiąc jest to. Nieskładnie mówię, ale mam tysiąc myśli w głowie. Też pewnie tak macie, że jak straciliście kogoś na przykład bardzo bliskiego w jakimś tam miesiącu, to ten miesiąc jest taki dla Was kiepski, średni. Dobra, panowie wchodzą do klatki i będą robić rozpierdolkę. Mam nadzieję, że nie będą głośni. <clears throat> Nadzieja matką głupich, nie? Mm, jeszcze nie weszli, a już tam jakieś kurde rurki lecą. Ale dobrze, fajne, fajnie jest tutaj to, że naprawdę, że na przykład ym, przyjeżdżają ze spółdzielni i wam sprzątają klatkę. Raz w tygodniu przyjeżdżają. E, I powiem wam, że właśnie bardzo fajnie sprzątają klatkę. Oczywiście tam, biorąc pod uwagę sąsiadów, no to na niewiele się to zdaje, bo, bo te dzieci z góry po prostu to tutaj jak wchodzicie, to, to naprawdę to po papierkach dotrzecie, gdzie kto mieszka, nie? Chipsy, soczki, słomki, wszystko leży, nie? Wszystko. Oni jak tutaj siedzą sobie te dzieciaki z góry na klatce, to po prostu na klatce leży wszystko to, co jedli. Ciężko jest pójść do domu do góry i wyrzucić do śmietnika lub na dwór nawet, nie? Wziąć siateczkę jedną, zjeść sobie wszyscy, zebrać to w jedną siateczkę i wyrzucić do śmietnika. Po co? Jak można wyrzucić pod nogi? Szarańcza jak dla mnie, yy, a rodzice są u góry i nic z tym nie robią, także to jest jeszcze przerażające, nie? Że, że to nie jest tak, że dzieci są same sobie winne, bo to przecież uczą rodzice. Podnieść ten papierek, wyrzuć do śmietnika i tak dalej. Ja już nie mówię o recyklingu, nie? Ja już nie mówię o sortowaniu śmieci, nie? Ja już o tym nawet nie mówię.
Ale po prostu wyrzuć do śmietnika. Tutaj u nas nie ma sortowania śmieci tak naprawdę. Chyba że ludzie sami w siatkach jakoś sobie to sortują. O, czyżby denko? Czyżby się zdenkowało? Mam w ogóle nowe serum. Ym, mam nowe y, serum. Czekajcie. Mam nowe serum. E, zdenkowałam prawie już ten, ten produkt i się bardzo cieszę, więc dlatego wybieram go już do końca, żeby faktycznie już go nie było. Ale on jak na złość jeszcze troszeczkę jest. <laughs> E, lubię denkować produkty, bo wtedy mogę przejść do nowego. Mm, to było to Balance Me. E, nie jestem za tą formułą i nie jestem za tym zapachem. E, nie kupiłabym tego produktu po raz drugi, choćby ja nie wiem, jakie ono miało. No chyba że naprawdę by wygładzało zmarszczki wtedy. Oczywiście, że tak. Wtedy bym się jakoś przemogła, ale zużyłam cały ten produkt i jakby nie widzę żadnego efektu z niczym. No nie wiem, w ogóle nic nie widzę. I on jeszcze śmierdzi. To jest właśnie ten zapach, który zawsze Wam mówię, że jest jakiś taki zielarski, jakiś taki babciny, kurde, jak babcia z zielarskiego, nie? Bakuchiol Smoothing Serum. To było dokładnie takie serum. Zbliżę Wam jeszcze raz, bo czasami pytacie o te produkty. Bardzo proszę. I to było chyba z jakiegoś beauty boxa. I jeszcze z tej serii też mam, ale też jeszcze nie używałam, gdzie ja Cię wczoraj widziałam. Mam Balance Me i to jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem witamina C Repair Serum. Więc teraz jest takie i zastanawiam się, czy właśnie nie przeskoczyć szybciutko na to i go nie zdękować. Chyba właśnie tak zrobię. I go sobie zdękuję z witaminą C, także ten jeszcze będzie tak dosłownie na może jedno wyciśnięcie. Dobra, i serum jakie mam nowe, aż miałabym ochotę go dzisiaj użyć, ale no nie chciałabym go kurde otwierać, bo zużyję tamto, bo to jest już takie duże, więc to jak zacznę, to nie tak szybko skończę. sto mililitrów z Apisu domówiłam i w końcu dotarło. Zamawiałam razem właśnie z koleżanką to zamówienie. E, I to jest Vitamin Balance, serum z witaminą C i białymi winogronami. To do cery wrażliwej, naczynkowej, pozbawionej blasku. Serum rozprowadzić równomiernie na skórę twarzy, szyi, dekoltu, pozostawić do wchłonięcia. No, jedno co Wam powiem, to kozak pachnie, nie? Ja już wiem, że się z nim polubię ze względu na zapach. A teraz będę się czaić na szampon i odżywkę też z Apisu, także będę składać zamówienie na, na szampon i odżywkę. To serum na razie zostawiam, bo tak myślę, że to malutkie będę chciała zużyć i mieć spokój już z nim. <clears throat> Dajcie mi znać w komentarzach, czy ktoś z Was, któraś z Was miała którekolwiek, czy to, czy to serum i czy jesteście zadowolone. To by mnie interesowało. Nałóżmy sobie, zaaplikujmy sobie, muszę przesunąć się z lustra, zaaplikujmy sobie odżywkę i tusz na rzęsy. I to są te dwa produkty, które teraz e, używam. Nie wiem, czy to nie będzie do góry nogami. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Więc użyjmy sobie mm, Avant. Też bardzo chcę zdenkować i powiem Wam, że wcale dużo go tutaj nie zostało, także też super. Wow! Niełatwo jest wyciągnąć taką resztkę, kurde, stópki. Fajnie nawet pachnie, fajny jest ten krem. Fajny, czy on jest wart tej ceny, o ile w ogóle faktycznie tyle jest wart, bo pamiętam, że w tym Beauty Boxie było w opisie w tej książeczce, że on kosztuje coś około dziewięćdziesięciu chyba funtów, czy osiemdziesięciu? No nie wiem, ja nie zauważyłam absolutnie jakby, nie wiem, większych zmian na mojej skórze po używaniu tych kremów, tego i jednego i drugiego, które są oba przeciwzmarszczkowe. Więc jeżeli chodzi o zmarszczki, to ja nic nie zauważyłam. Wciąż muszę iść pod igłę, bo dawno nie byłam, więc przyda mi się teraz. Teraz chyba najbardziej potrzebuję znowu tutaj kurze łapki. I zobaczę, może zrobię czoło. Nie wiem, może zrobię trzy area. Jeszcze nie wiem, wszystko zależy też od cen, bo nie wiadomo, czy się nie podniosą teraz. Raz, że w ogóle nowy rok, a dwa, w sensie mam na myśli nowy rok rozliczeniowy, a dwa, że no będą chcieli się pewnie też odbić jakoś z tej, z tej kurde czarnej dupy, nie? Także zobaczymy, jak się pootwierają. Na dwudziestego szóstego kwietnia, jeszcze miesiąc, ale już jestem umówiona na paznokcie. Też wczoraj się odezwałam właśnie do mojej fryzjerki, kiedy się otwiera, bo będę chciała też umówić sobie od razu appointment, zrobić sobie appointment. Dobra, nałóżmy teraz, teraz zaaplikujmy szybciutko, bo z nim się nie czeka, żeby wysechł. Właśnie, tylko się zaraz na niego aplikuje tak naprawdę tusz. To jest For Long Lashes, ale to jest ten Lash Builder. Dobra, wzięłam po prostu Eveline. Mega Size. Mega Size Lashes. Jak na moje marne rzęsy to jest bosko. Teraz zaaplikujmy na drugie oko. No zobaczcie, no kurde, przecież to jest dla mnie, to jest efekt wow, nie? Jeżeli chodzi o polski tusz, naprawdę niskopółkowy, umówmy się, to jest naprawdę bomba. Troszeczkę tylko brwi. Na brwi też muszę iść, słuchajcie. W ogóle na wszystko muszę iść. Taka przerwa się zrobiła, tak to by człowiek, kurde, wiecie, tu se poszedł raz na to, raz na to i by sobie wyglądał jak człowiek, a A teraz to ja, ja, ja nie wiem, od czego zacząć, nie? Krem mamy, to mamy, to mamy. I usta mamy, więc pielęgnację mamy wykonaną. Dobra, pokażę Wam <coughs> szybciutko, co dotarło do mnie znowu przy współpracy z Labilabem.